Zastanów się. Ja jestem stara kobieta i twoja przyjaciółka, panie Wokulski. Zrobisz mi więc pewne ustępstwo.
Czekam na rozkazy pani.
Operacji nosa na pewno sobie nie zrobię. Siedzisz obok mnie. Nie dotykasz. Nie obejmujesz. Nie całujesz nawet na dobranoc. Ja chcę, żeby wszystko było jasne i proste.
Majka, ale nie jest, no nie jest.
Ech, pamiętam. W maluchu. Na przejeździe kolejowym. Mieszkanko po mamusi, mamusia robi to świetnie, mamusia tamto robi, mamusia świetnie gotuje pierożki. Wiesz co, ja już mam dosyć tej twojej mamusi.
No.
Moja mama.
Miło mi.
Miło mi.
Madame.
Jaki piękny obraz! To antyk!
Antyk, tak.
O, no chyba to są na pewno młodzi mężczyźni.
Ależ nie, droga pani, tam są też i dziewczęta, tak.
Matko Wielebna, to była moja rola. Zapomniałam. Zapomniałam. Kiedy założycie habit, dojrzy was każdy. Przecież wszyscy wiedzą, że w klasztorze tylko ściany mają uszy. <laughs>